Goya Producciones przedstawia. Jeden papież niespodziewanie odchodzi. Drugi pojawia się nieoczekiwanie. Nowy świat zadziwia stary kontynent. Papież bliski z dalekiego kraju. Jego gesty są nieprzewidywalne. W Argentynie był obrońcą sprawiedliwości. Kim jest ten papież, który zdobywa serca zwykłych ludzi? Co przyniesie Kościołowi? Miłosierdzie? Ubóstwo? Pokorę? Odwagę? Pobożność? Kim jest papież Franciszek?